Jeszcze jeden raz i... Dziękuję. Nie, dobra, już wiem, co to jest. E, to jest ten. Mm, ta strzałka pokazuje e, na górę przewalone, przewalone drzewo. Jakby idąc wąwozem, powiedzmy, że to jest wąwóz, tak? Dobra, no dobra, trzeba dalej odejść. <laughs> Dobra, to już chyba wolę łuki strzały. Nie, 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 otwórz. O, no ciężka skrzynia. Ej, pusto. Tak, ale specjalnie wytrychuję te skrzynie, żeby podnosić umiejętność ee, złodziejstwa.